Jesienią na torach aglomeracji katowickiej pojawią się nowe tramwaje Moderus Beta, wyprodukowane przez firmę Modertrans z Poznania. Należąca do kilkunastu samorządów spółka Tramwaje Śląskie zamówiła 12 takich pojazdów za kwotę ponad 47 milionów złotych. Już wkrótce na śląskie tory wyjedzie 12 nowych tramwajów.
Tak, będzie to 12 nowych tramwajów, które produkuje dla nas firma Modertrans z Poznania. Są to wagony, które zamówiliśmy w ramach projektu dofinansowanego ze środków Unii Europejskiej. Ostatni element taborowy, jeśli chodzi o nasz projekt. 12 tramwajów typu Moderus Beta. Są to tramwaje, które znane są m.in. z Poznania i Szczecina. Tam wożą pasażerów. Z tą różnicą, że nasze tramwaje są nieco zmodyfikowane. One będą, w zasadzie już są, tramwajami dwukierunkowymi. Mają niski człon środkowy, natomiast po obu stronach, na obu końcach tramwaju są kabiny motorniczych. Drzwi są po obu stronach wagonu, po to, żeby w sytuacji, kiedy tramwaj nie ma możliwości zawrócenia na pętli, żeby mógł po prostu dojechać na przykład do miejsca robót i później przekierować się w drugą stronę. To jest celowe działanie z tego względu, że przed nami kolejny projekt unijny, więc kolejna duża grupa inwestycji w torowiska, w poprawę infrastruktury, która przed nami do roku 2020, w związku z czym takie wagony po prostu są nam potrzebne.
Warto jednocześnie zaznaczyć, że ta część taboru została zakupiona dzięki sporym oszczędnościom.
Tak, to jest drugi etap naszego projektu, który finansujemy dzięki temu, że w postępowaniach przetargowych w projekcie udało się wygospodarować środki w wysokości 140 milionów złotych. Te środki Unia Europejska pozwoliła nam wykorzystać na właśnie drugi etap, czyli na kolejne 15 zadań infrastrukturalnych, w tym między innymi zakup tych tramwajów.
Przed nami fala upałów w zasadzie trwa. Czy ten tabor będzie klimatyzowany?
Nie, ten tabor nie będzie klimatyzowany, będzie wyposażony w system, taki bardzo sprawny system cyrkulacji powietrza, podobnie jak ma to miejsce w tramwajach produkowanych przez firmę PESA. Natomiast tramwaj ten będzie mógł bardzo dobrze być przewietrzony także dzięki dużym powierzchniom okien, które będą otwierane.
Akcje tramwajów śląskich należą do 12 gmin aglomeracji górnośląskiej. Największy pakiet ma samorząd Katowic. Obecnie do obsługi 30 linii tramwajowych spółka kieruje 224 wagony.